Cześć, cześć, siemaneczko widzowie, witam was na nowym odcinku na moim kanale. Piąty odcinek serii Polscy Rolnicy. Dzisiaj lecimy ostatni odcinek ze żniw. Palimy Bizona. Dzisiaj do sąsiada lecimy na usługi. Oha, coś trąbi tam.
Sąsiad!
O, sąsiad! Dobry.
Ja to robię. Jedziesz tam?
Jadę.
O kurde, 913 na biegu zostawiłem.
O kurde.
A!
Co?
Jedziesz?
No jadę, jadę.
Jedziesz? O kurde, na biegu teraz zostawiłem, naprawdę. Nic nie jedzie, bo w tej kabinie to tyle widać, że nic.
Ja nie.
Przez te belki. O, jedzie coś. Dzisiaj ostatnie żniwa, nie? Nie.
No. No ty draniu, co robić, kurde?
I jedź, baranie z czarnego. Pewnie rower chciał ukraść, albo wiesz, może coś w bizonie chciał ukraść i się zatrzymał, a zobaczył ciebie. Pojechał.
No.
O kurde, w złą stronę żeśmy pojechały.
O kurde. Dobra, zaczynamy odtąd.
Dobra, o tamten też. Bo trzy ostatnie pola widzę u mnie. To i koniec żniw mamy. To zrobię. I zaraz żmiję będę stawiał jeszcze do stodoły.
Dobra.
Sąsiad użyczył, nie?
Co?
Użyczyłeś mi żmijki, nie?
No.
No, żeby nie było zaraz. Ej, a zatrzymasz się mi na chwilę, bo kable byś mi podpiął
A jest, są podpięte.
ale z tylnej przyczepie.
No jest, wszystko kierunkowskazy masz.
No to ja nie wiem, czemu mi od... A dobra, bo ja na dwójce jadę. <laughs> XD.
Jest.
Sorry, sąsiad, że to musiałeś być.
Dobra.
Kierunek, mówię kierunek, włącz koguta, żeby to...
Mam.
A światła?
Teraz mam.
Dobra, to pierw tutaj o, 25.
No, tylko nie wiem gdzie, żeby samochody sobie przejechały.
To czekaj, ja wjadę.
To o, no to wiedź. Żeby żaden samochód nie skręcił. Tutaj, od drogi. Sobie. Tylko zieleniska mi nie da jakoś. Szybko, żebym wjechał, bo... Ale opony w 914 bardzo dobre są chyba.
No. Ty, patrz, ze ścieżkami tu siałeś jeszcze.
Tu już ze ścieżkami się. A teraz będziesz mi ustawiał siewnik, bo ja tam się z ścieżkami to ja się bawiłem.
No, ustawię.
Może jakby się dzisiaj udało, albo jutro rano, gdy nos już nie będzie, to sprasować.
No.
Tylko
Oś.
mijaków nie rób.
Dobra.
No, tu nie będzie przeszkadzać, nie?
Zamieszam święta.
Nie.
24. Zamieszam święta. Grudnia.
Dobra, gaszę. Dobra, teraz full sprint, takie tam.
O, tu wapno jeszcze masz.
Dobra, czekaj.
Ale to tak malutko bardzo.
Aha, to już jest złożona. A, ty zaczepu jeszcze nie masz?
Gdzie?
Dobra, włącz silnik i dyszel mogę zamontować. Jest, dyszel mogę zamontować.
Gdzie?
Żbicę.
A, no tak, można.
Tylko gorzej ze złożeniem będzie.
Kurde, mamy omijak w krzakach, bo nie widzę.
Bo
Taki malutki.
Nie, nie, nie rób mi za bardzo.
No tam taki malutki.
Te krzaki.
W krzakach został.
Nie, ja żmijkę to tak na krzywie specjalnie w razie.
Dobra.
A sam pomyślę nad zakupem żmijki.
No, możesz.
Ło, przejdzie. Bo cygany imi Władimirca okradli. I to. Imi Władimirca okradli. I jeszcze... O kurde, bo jęczmień jest w środku.
No to weź wysyp Ctrl I.
A ja już wyjechałem.
A. No to weź tym usuń i z develop Ctrl.
A, to tak.
No czekaj, przesiadam się i jedziemy.
Dobra.
Sąsiad, bo na telefonie gadam teraz. Sąsiad.
No.
Jesteś tam na telefonie?
Ja.
Wiesz, na które pole czy cię prowadzić?
Chyba wiem.
Dobra, to jedź.
Ale widzę już, jak się tam błyszczy zboże.
A to jęczmień, to jęczmień, nie mój. Łatwo, ale w bizonie coś się tłucze twoim.
No w swoim właśnie też tak przy tym moście, tak jakby blacha tak tu, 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 tak robiła.
No właśnie, tak blacha strzela.
No. To w twoim tak samo tam przy moście było.
Może szczury jakie. Może szczury jakie. No jakie? No dobrze pamiętasz, że to moje pole po lewej było.
No. No.
Sprzedałem niedawno, w lutym. A czy tam tobie oddałem słomę, nie? Chyba całą?
No.
Czy nie?
Nie wiem.
Dobra, wierzaj w pokaz. A też z tymi polami muszę coś zrobić, nie?
No.
A to śmiech na sali tak mało mieć puli, a kupić taką 914 czy 85. No nie?
No.
A czekaj, na to ściernisko zajadę.
Czemu ty kierunkowskaz włączyłeś?
Nie wiem, jakoś tak przyzwyczajony jestem.
A.
Dobra, zgaś się. Dobra, ja sobie chwilę pochodzę, nie? Idę na łąkę zobaczyć, czy nadaje się do koszenia jeszcze przy okazji.
Dobra. A to jest twoje?
Żartuję, chciałem cię tak w ciula zrobić. Obok tu jest moja.
A.
Ale tamtą też planuję kupić.
Aha.
Planuję na razie, bo wiesz, funduszy brak.
No.
Czemu ja mam 15 tysięcy? Miałem 18.
A nie wiem. Może... A przelałeś mi już ten 1000?
A, nie, bo wieczorkiem będziemy się dogadywać, nie?
Dobra.
Albo dobra, czekaj, żeby mieć spokój, to ci już przeleję. Poszło? Przyszło?
To przyszło.
Dobra. Nie no, nadaje się do koszenia. Ładnie.
Ja mam...
Ale... A czekaj, czekaj, piwko ci kupię w Lewiatanie.
<laughs>
O kurde, 1 plus 1 to cena dwóch.
O!
<laughs> Ale się cena. Wizji.
Ale przecena rzeczywiście.
Czekaj. Czekaj, patrz na to. Jakie piwko? Żywca, Lecha, Harnasia, Tyskie?
Żyw.
Dobra. To czteropaka kupisz.
Co?
Nic. Dobra, sąsiad, już kupione. Już lecę na bizonka, ci postawię dwa. Tylko żeby się równo kosił. Masz.
Dobra. O, dzięki.
Masz dwa piwka.
Dzięki.
Tylko potem, bo jeszcze piperek przyniosę. Potem na zakończenie żniw. A to pole może bym podkupił kiedyś, tylko ile chcę. Coś za to.
Łańcuch zasypia. Zasypię. A ty będziesz mi musiał wysypywać.
Czemu?
No bo ja nie mogę swojej przyczepy chyba wysypywać.
Nie możesz.
No to... A no tak.
Zależy kogo silos. Gdzie?
Albo koło ten. Dobra, wiesz gdzie teraz?
Ja. Obok mojego tam.
No. A nie jedziesz asfaltem?
Nie, tędy szybciej będzie.
No sobie tak. No nie. Ale zaraz się okaże, że tą przyczepę drugą to niepotrzebnie to. Targało.
Nie no, bo tamto to jest dużo jednak.
No coraz to ta. Ale tu jest prawie pełna ta twoja. Plony jak na ten rok mi się wydaje, że bardzo dobrze brali wyszły.
No.
Bo ostatnio, nie?
Bo ja może to nie użytek bym sobie kiedyś kupił, że on duży.
Ostatnio rok,
Kiedyś mu ten tu, gdzieś taki chwasty.
który to?
Nie no, duży jest.
Nie, za dużo na razie. Znaczy możesz sobie kupić, nie? Ale to.
No, obrobić będzie ciężko.
No na razie głębosza masz małego, nie?
No.
Ile 6 ton się mieści tutaj?
Chyba tak.
No to jednak dobrze, że zaciągnąłem tą drugą przyczepę.
No.
Nie dojedziesz już?
Ja się dojechałbym, ale zastanawiam się, żeby sobie rurę rozłożyć.
O.
Kurde no, jakie wkurza
Co?
ten gaz. Bo ja ciężko mi z tym, z tą złamaną ręką się kieruje.
Ale hamulce to od razu na światło to odlegają. Czyli dobra. Dobra. Powoli sypie?
No czekaj, bo kawałeczek tu został, to ci dokończę.
To cofnij delikatnie może.
Kawałek do przodu. A, no jednak muszę cofnąć.
Na drugą jeszcze nasyp.
Czekaj, kawałek. O, skosiłem.
No dobra. Jedna pełna drugą teraz. Może będzie z 10 ton, chociaż wątpię. Myślisz, że będzie z 10 ton?
Nie wiem.
Znaczy pszenicy na 100%, bo tam jeszcze w stodole jest, ale teraz na przyczepach.
No tak.
Co?
No, nie wiem.
Ale to za skrzypienie jak się odpala.
No, co za ten sąsiad, nie wiem, no. Z tym płotem wykombinował.
No nie, naprawdę 25. Tak się odbija. Czekaj, co wszedł do ciebie wszedł. To akurat jak na dniach, jak będziesz oto obok mnie, to prasował, to podjedziesz mu tutaj sprasować?
No.
Ale ping wysoki troszkę. Przez chwilę był.
Raz na tempo macie będę jeździć.
Teraz nie jedziesz na tempomacie.
Jadę.
To mi nie pokazuje, że jedziesz.
A.
Do góry! Ale to na dwa razy o to przejedziesz i będziesz... Albo dawaj ten, co teraz masz raz przejazd.
Ale teraz cofnę tu.
Ale będziemy remontować tego bizona pod tą wiatą, nie?
No.
A on by nie wjechał, jakby daszek zdemontował i ten filtr obrócił. Nie wjechałby to do stodoły?
Wjechałby, ale w filtrach się nie da obrócić.
No nie. A nie da się za pomocą IC?
Nie wiem.
Czekaj, zobacz. Nie, on jest nieruchomy.
Szkoda.
Elegancko. Czyli bizona już no, stawiasz gdzieś, żeby było nie na polu. A teraz będziesz pracował pewnie to. Za domem, nie?
No.
To masz dwa kawałki na ziemniaczki już. Wiesz czemu?
Czemu?
Bo będziesz miał dopiero dwa kawałki na ziemniaki, bo jak oborę wybudujemy, nie?
No.
To ci się nie będzie chyba jęczmienia, czy tam pszenicę, czy rzepak nawet siać za tą oborą, nie?